Mamy parę pytań od członków Klubu Konfederacji Bochnia, tutaj do pana posła Konrada Berkowicza. Jak pan uważa, jak Konfederacja ma zamiar rozwiązać sprawę systemu emerytalnego, tak aby pracujący odprowadzali składki na własne konto, a nie na rzecz obecnych emerytów, jak to ma miejsce teraz?
No, trzeba po prostu zlikwidować przymus płacenia na ZUS. To jest czarna dziura, która marnuje pieniądze i pozwolić ludziom tak oszczędzać na swoją przyszłość, jak chcą. Na pewno będzie to bardziej <laughs> efektywne niż obecnie, bo obecnie jest to po prostu marnowane. Natomiast ci, którzy już otrzymują emerytury, mają obiecane emerytury, muszą oczywiście je dostać i na to niestety będzie trzeba pobierać podatek celowy, który będzie o tyle, o tyle sympatyczny, że ten podatek celowy będzie się zmniejszał co jakiś czas, dlatego że ilość ludzi, którzy będą dostawać tą obiecaną wcześniej emeryturę, będzie się po prostu, mówiąc brutalnie, zmniejszać.
Czy pan poseł zastanawiał się nad tematem zastąpienia zasiłków socjalnych dla osób niepełnosprawnych i chorych jakimś innym, niesocjalistycznym pomysłem? Jeśli tak, to jaki ma pomysł na tę sferę działania politycznego?
Znaczy, co to znaczy dla niepełnosprawnych i chorych? No, bardzo dużo ludzi w rozmaity sposób choruje. Jest też sporo osób niepełnosprawnych. Ja bardziej bym się skupił na osobach, których, u których jakaś niepełnosprawność czy jakiś stan chorobowy jest taki, że one rzeczywiście są niesamodzielne całkowicie i jednocześnie nie mają ludzi, którzy się nimi zajmą. Tylko że tym nie powinni się zajmować politycy w Warszawie, tworząc centralne systemy socjalne, tylko takimi przypadkami powinni zajmować się gminy, bo w gminach, w małych wspólnotach wiadomo, kto rzeczywiście jest niezdolny, żeby samemu o siebie zadbać, kto nie ma bliskich ludzi i rodziny przy sobie, żeby o siebie, żeby o niego zadbała. I takie osoby oczywiście mogą dostać pomoc, ale decyzją gminy i z pieniędzy mieszkańców gminy. Inaczej robi się z tego wielki system e, socjalny, który tak naprawdę zaraz jest patologią i zwykle w takiej patologii pieniądze dostają nie ci, którzy rzeczywiście potrzebują, tylko ci, którzy są sprytni i wyciągają z systemu, z tego systemu pieniądze. Zresztą z tym jest powiązana z niepełnosprawnością ważna sprawa związana z, ważna sprawa związana z, ze sprzętem medycznym czy sprzętem jakimś ortopedycznym dla ludzi z niepełnosprawnościami, bo żeby dostać dotację na taki sprzęt, to trzeba kupić atestowany sprzęt, a ten atestowany sprzęt jest znacznie droższy niż nieatestowany, no bo załatwienie sobie atestu u polityków oczywiście kosztuje. Jest tutaj zresztą z nami pan doktor Czosnowski, który myślę, że lepiej się zna na takich sprawach. Panie doktorze, może pan coś powie?
No, system, system refundacyjny zaopatrzenia yy, medycznego no, powoduje generację gigantycznych kosztów. Takim no, bardzo dobrym przykładem mogą być yy, pieluchomajtki dla dorosłych, które są refundowane i tam odpowiednia ilość, kwota, jest odpowiednia kwota pieniędzy przeznaczona. Pacjent tam do tego yy, dopłaca, tam różnie, jest to rząd wielkości około złotówki do sztuki. Yy, budżet, czyli my wszyscy dopłacamy do tego kolejne dwa złote. Yy, tymczasem jaki jest rzeczywisty koszt pampersa? Szpitale kupują w granicach siedemdziesięciu do osiemdziesięciu groszy. Bez dotacji, no bo zaopatrują się u producenta. Więc yy, to powoduje wygenerowanie ogromnych dodatkowych kosztów. Z takich no, ciekawostek, atesty, nie atesty i tak dalej. Ja opowiadam od lat o przypadku wagi. Mianowicie na oddziale no, potrzebowaliśmy wagę do ważenia pacjentów. No i jako człowiek altruistyczny, dobrego serca, zasponsorowałem w promocyjnej cenie dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt. Kupiłem wagę taką łazienkową, no i mieliśmy. No i przy okazji akredytacji wyszło, że no, tak naprawdę to my nie mamy wagi. No bo ani paszportu, ani akredytacji, ani homologacji, w związku z czym no, na szybko zamawialiśmy przez dział zamówień szpitala, dostaliśmy elegancką wagę, taką na bateryjkę za dwieście trzydzieści złotych, ale ona już miała homologację, paszport, wszystko i tak dalej i mamy dwie wagi i ta pierwsza działa zawsze, a ta druga tylko jak ma dobrą bateryjkę.
No widzą Państwo, jak <clears throat> wystarczy w dowolnej dziedzinie, nie tylko medycznej, zapytać kogoś, kto jest w środku, kto jest ekspertem, zajmuje się tym od wielu, wielu lat i możemy poznać tysiące przy-, przykładów na to, jak marnowane są nasze pieniądze i jak wszystko jest droższe przez to, że państwo stara się nam coś zapewnić, zapewnić jakieś bezpieczeństwo i tak dalej. Tak? Ludzie na przykład boją się, że gdyby nie było refundacji leków, to nie byłoby ich stać, bo te leki przecież są takie drogie, ale one są drogie dlatego, że jest refundacja, więc gdyby nie było refundacji, to wtedy by były dla nich <laughs> obiektywnie w ogóle tańsze. Tak? I takich przypadków jest wiele, dlatego państwo nie powinno zajmować się e, takimi rzeczami po prostu.
Dobrze.
Kwestia właśnie tak, a propos jeszcze wejdę w słowo refundacja leków. Jest wiele przypadków leków refundowanych, gdzie opłata pacjenta za lek refundowany jest wyższa niż pełna cena tego samego innego producenta, który nie postarał się o refundację. No cóż, no tamten musi odzyskać koszty refundacji, no nie?
Em, Pan Sławomir Mentzen stwierdził, że nie można obniżyć podatków, e, tylko można je uprościć. E, Co pan poseł na to?
Nie słyszałem takiej wypowiedzi i znając kolegę Sławka, to wydaje mi się, że wydźwięk musiał być jakkolwiek w kontekście inny. Z całą pewnością można obniżyć podatki, trzeba obniżyć podatki i doktor Mentzen też walczy o to, żeby obniżyć podatki i mówi, jak się powinno to zrobić. Podatki obecnie pożerają większość pieniędzy wypracowanych przez, przez ludzi, a im więcej podatków płynie do budżetu, im jest większy budżet, tym gorzej, a nie lepiej. Rządzący do tej pory zwykle się chwalili, że dzięki nim budżet zarobił kolejne pieniądze, a i ludzie się cieszą, klaskają, bo nie rozumieją, że jak w budżecie jest więcej pieniędzy, znaczy, że mniej jest w naszej kieszeni, bo wszystkie pieniądze idą z kieszeni do budżetu. I w budżecie wszystkie pieniądze, jak są w budżecie, są marnowane i gorzej wydawane niż te pieniądze, które człowiek ma w kieszeni, bo urzędnicy nie znają dobrze naszych potrzeb, nie mają motywacji, żeby oszczędzać te pieniądze, bo to nie są ich, tylko budżetowe, wszystkich i przy okazji jeszcze, jeszcze te pieniądze rozkradają. Także, no cóż, no trzeba radykalnie obniżyć podatki. Być może można by powiedzieć, że trudno by było obniżenie podatków, chociaż też to nie jest do końca prawda, ale trudno by było obniżenie podatków bez zmniejszenia obecnego budżetu. Ale trzeba zmniejszyć ten obecnie budżet, ciąć wydatki, które są niepotrzebne i które, jak widać, na przykład wydatki refundacyjne przeszkadzają nam, a nie pomagają.
Na koniec jeszcze takie luźniejsze, bardziej prywatne pytanie. Jak wygląda życie sportowe pana posła e, pod względem aktywności fizycznej?
Się pływa, się skacze, się biega, prawda?
O, i dziękujemy bardzo. To były pytania od członków Klubu Konfederacji Bochnia.